Witam Państwa bardzo serdecznie na terenie gminy Magnuszew, pięknie malowniczej gminy położonej w centralnej Polsce. Jest to gmina nadwiślańska, posiadająca naturalne granice w widłach Pilicy, Radomki oraz Wisły. Nazywam się Marek Drapała, jestem nowym wójtem gminy Magnuszew i chciałbym Państwu zaprezentować naszą gminę, co chcemy zrobić, żeby mieszkańcom żyło się zdecydowanie lepiej i była gminą przyjazną dla przedsiębiorców. Nasza gmina liczy ponad sześć tysięcy osiemset mieszkańców, powierzchnia to sto czterdzieści kilometrów kwadratowych. Sercem gminy jest Magnuszew, centralnie ulokowany. Jesteśmy gminą wchodzącą w skład powiatu kozienickiego, położoną na północ od Kozienic. Piękne krajobrazy, gmina rolnicza, ludzie bardzo zaangażowani w pracę i swoim dorobkiem świadczą o tym, że chcą tutaj mieszkać. Jeżeli chodzi o historię naszej gminy, mamy taką bardzo bogatą, związaną z władcami Polski, królami. Tu niegdyś królowie znajdowali przystań, mogli odpocząć i nacieszyć oczy jej urokami naszej, naszej gminy. Można by rzec, że historia jest na nowo odkrywana przez nas. Szukamy grobów Celtów, szukamy grodzisk, współpracujemy z naukowcami, archeologami. Myślę, że od tego roku otworzymy nową historię, nie tylko tą historię znaną z czasów drugiej wojny światowej, no, której też chcielibyśmy nadać odpowiednią rangę. Mianowicie chcemy stworzyć w Mniszewie piękny obiekt, wioskę tematyczną Czterej Pancerni, że właśnie tu się za- zaczęło. Jeżeli jesteśmy już przy tym słowie tu się zaczęło, to mam na myśli również i kościół w Magnuszewie, gdzie byli i urodzili się tutaj pradziadkowie Ojca Świętego Jana Pawła drugiego. Mamy ufundowaną specjalną tablicę pamiątkową w kościele. Na terenie naszej gminy mamy wspaniałe źródła termalne. Chcielibyśmy to w swojej strategii wykorzystać. Chcielibyśmy, żeby powstały termy, powstało spa, była woda jodowa, która jest ewenementem na, na skalę wręcz polską, europejską. Gmina posiada również tereny inwestycyjne. Chcielibyśmy utworzyć na tych terenach specjalną strefę ekonomiczną, zachęcić przedsiębiorców, ludzi, którzy chcieliby u nas zamieszkać, zainwestować. Jesteśmy gminą nastawioną przyjaźnie do przedsiębiorców. Jeżeli chodzi o zagospodarowanie potencjału produkcyjnego naszych rolników, bo jak, jak wiemy, nasza gmina jest typową gminą rolniczą, sadowniczą, ogrodniczą i olbrzymi potencjał, jeżeli chodzi o truskawki. W tym roku ruszamy z giełdą truskawkową w Mniszewie. Jest to jeden z elementów naszej strategii uruchamiania w poszczególnych miejscowościach różnych możliwości. Dlatego pierwszy jest Mniszew w tym roku, jest giełda. W przyszłości takie są nasze plany, żebyśmy uruchomili targowisko z prawdziwego zdarzenia w Magnuszewie. Myślę, że przyjmą się tradycyjne jarmarki. Tego nie było do tej pory, z produktami naturalnymi, to co można wyprodukować, co można przetworzyć w naszej gminie i pokazać je innym. Zachęcam również Państwa do odwiedzenia naszej gminy, bo jest ona bardzo atrakcyjna, posiada walory turystyczne. Chcemy utworzyć specjalne ścieżki rowerowe, tematyczne, żeby turyści, którzy przyjeżdżają do nas, a jest ich dużo, bo mamy dużo działkowiczów i bardzo dużo osób przyjeżdża z Warszawy. Bliskość Warszawy no, powoduje to, że jesteśmy atrakcyjni. Blisko mamy Puławy, Radom, Warka. Można te, te wszystkie miasta połączyć i przyjechać do nas poodpoczywać. Walor nasz atrakcyjny, który jest, przepiękna Puszcza Stromecka. Rozmawiamy cały czas z leśniczymi, będziemy rozmawiać również z lasami państwowymi w Dobieszynie, żeby tu również skorzystać z tego waloru leśnego, utworzyć też specjalne ścieżki tematyczne. Piękne są drzewa, starodrzewy w Puszczy właśnie Stromeckiej i warto, myślę, myślę, z tego skorzystać. Posiadamy również ciekawe obiekty historyczne, które są. Jest zajazd, jest Pałac Zamojskich, przepiękne są stare kapliczki, między innymi przepiękna kapliczka w Gruszczynie, która zostanie poddana generalnemu remontowi. Warto przyjechać, zobaczyć, jak to wygląda, poddychać świeżym powietrzem. Ludzie naprawdę są nastawieni bardzo pozytywnie do osób odwiedzających, do turystów. Chcemy również wprowadzić atrakcje przeróżne turystyczne i zachęcić naszych rolników do inwestowania w agroturystykę, czyli miejsca hotelowe. Myślę, że z czasem powstaną mini zoo na naszym terenie, takie, które przyczyni się do tego, że będą dzieciaki przyjeżdżali z miasta i będą patrzyli, co jest u nas ciekawego. Chciałbym, żeby nasza gmina była gminą przyjazną zarówno dla przedsiębiorców, jak również przyjazną gminą i gminą rozwojową dla ludzi młodych, ponieważ nasza gmina chyba jedna jest z nielicznych, gdzie populacja rośnie. Z roku na rok jest nas coraz więcej. Do tej pory niedawno było sześć tysięcy siedemset mieszkańców, teraz prawie mamy siedem tysięcy. No i teraz tak, zachęty dla przedsiębiorców. Widzimy, że jest potencjał, stąd była organizowana przez nas, przez Urząd Gminy w Magnuszewie Gala Przedsiębiorczości.
Pokazuje to, ilu mamy przedsiębiorców, jest ich dużo, są perełki, naprawdę piękne zakłady rozbudowujące się, jest to multismak, jest to witamina. Myślę, że warto jest inwestować w młodych, dlatego będziemy starali się szukać nowych rozwiązań, żeby ci ludzie tutaj młodzi zostali, zaangażowali się, no bo w nich jest po prostu siła. Chciałbym również Państwa zaprosić na cykl imprez, które są organizowane na terenie naszej gminy. Są to różnego rodzaju imprezy patriotyczne, między innymi obchodzone wspólnie ze studziankami. U nas rozpoczyna się część oficjalna na cmentarzu lokalnym. Mamy przepiękny kwaterę żołnierzy z drugiej wojny światowej, pomnik w Anielinie. To już jest trochę odleglejsza historia. Powstanie kościuszkowskie, jest, jest kopiec i orzeł na cmentarzu w Rozniszewie. Także myślę, że warto jest z tych miejsc skorzystać. Mamy przepiękny skansen w Mniszewie, nowo wybudowany obiekt, który jest udostępniony dla turystów. Organizujemy również Dzień Magnuszewa, Dzień Truskawki, Dzień Dziecka. W przyszłym roku myślę, że rozszerzymy naszą ofertę zarówno dla turystów, jak i również dla mieszkańców. Chcemy odkryć i pokazać to, co mamy pięknego, czyli będą warsztaty artystyczne u nas na, na, na terenie skansenu i myślę, że te pamiątki później pozostaną dla zwiedzających i jednocześnie będą cieszyły oko mieszkańców. Wiele tych imprez, które organizujemy, organizujemy wspólnie ze Starostwem Powiatowym w Kozienicach. Również Starostwo Powiatowe w Kozienicach pomaga nam w wielu inwestycjach. Są to wspólne inwestycje, które służą mie- mieszkańcom. Dobra współpraca między starostwem a gminą to jest wielki sukces. Bardzo serdecznie Państwa zapraszam do odwiedzenia naszej przepięknej, malowniczej gminy Magnuszew, do odkrycia nowej historii w całym powiecie. Warto tu przyjechać, warto zobaczyć, warto skosztować naszych produktów, soków, jabłek, truskawek. Zapraszamy bardzo serdecznie Państwa, zapraszamy z rodzinami, zapraszamy na różnego rodzaju festyny, pikniki, które organizujemy i zapraszamy do zamieszkania w przepięknej okolicy nadwiślańskiej gminie Magnuszew.